Witajcie na kanale Hiszpan Feeder. E, przyjechałem z Maxem. Max usiadł sobie na pomoście. Później do niego podejdziemy. Ja sobie rozbiłem stanowisko, ale tutaj chłopaki przyjechali z pontonami. Będą pływać za szczupakiem. A ja dzisiaj klasyczny feeder. W końcu. Jestem pierwszy raz na tej wodzie. Nigdy w życiu tu nie łowiłem. Także tak naprawdę nie wiem, czego się spodziewać. Przyjechałem, jeszcze było ciemno. Wygruntowałem sobie łowisko, bo naprawdę jest głęboko. Łowię na czterdziestym piątym metrze, mam sześć metrów. Czym dalej, tym się robi więcej. Na sześćdziesiątym jest już dwanaście. Także no, woda wygląda fajnie, ale czy cokolwiek będzie skubało? <laughs> Zobaczymy. Zaraz Wam opowiem jeszcze na temat zanęt, które przygotowałem. Także nie rozstajemy się, zostajemy ze mną i lecimy z tematem. Popadało. Tak wygląda moja miejscóweczka. Siedzę w wodzie. To, co przygotowałem. Czekoladowa zanęta, trochę kukurydzy, robaki. Tą szklanką z Guru nęciłem. Poszło dziesięć koszyków. Łowię czterokratkowym buletem trzydzieści gram. Tak jak Wam mówiłem, czterdziesty piąty metr. Mam jakieś sześć metrów gruntu. Koszyk opada jakieś dziewięć dziesięć sekund. Czym dalej, tym głębiej. Także no, woda się prezentuje fajnie. Dwie płotki złowiłem, jedną płotkę spiąłem. Także jak na początek nieźle. Dzisiaj jeden kijek, klasyk, tubertini Concept, kołowrotek z Prestona, oczywiście na plecionce, z federgumą, przepon zero dziesięć, haczyk zero czternaście i się bawimy. Max już też coś tam łowi, jakieś płoteczki wyciąga, Max siedzi na pomoście, a ja siedzę, no mówię, w wodzie, tu jest slip do spuszczania łodzi, trochę ludzi jest, mają dzisiaj zawody spinningowe.
Także pogoda fajna się teraz zrobiła, bo mówię, zdążyło popadać, jak w Irlandii. Mamy pięć stopni, samochody przy samej wodzie. Także łowimy. Tak jak Wam już mówiłem, totalnie nowe miejsce, nigdy w życiu nie wędkowałem na tym jeziorze. Woda wygląda fajnie, no jak każda. Łowię na robaki. Zakładam trzy na haczyk. Miejsce mam zaklipowane. Mówię fajnie, bo głęboko. Nie spodziewałem się, że jest aż tak głęboko na tym jeziorze. No ale wiecie, no nie znam tej wody totalnie. Jedynie Max mi wcześniej wspominał o tym jeziorze. Mówi, chodź, pojedziemy tutaj, blisko samochodu. Bo tak jeszcze dużo wód jest wylanych w Irlandii. Ta pogoda nas nie rozpieszcza jesieni i tej zimy. Także za dużo opcji nie mamy. No ale parę godzin wędkowania do domu, zobaczyć jak Polska zagra dzisiaj z Francją, zrelaksować się chwilę nad wodą. A przepraszam Was, że nie było tydzień temu odcinka, ale tak jak Wam mówiłem, no ja mam wszystkie odcinki na bieżąco. Po prostu nie byłem na rybach i nie było żadnego filmiku. Nie mam żadnych materiałów nagranych do przodu. Także musicie mi wybaczyć. No i zobaczymy. No dwie płotki złowiłem, jedną spiąłem, także blanku nie będzie na nowej wodzie. A co się jeszcze uda złowić przez te jakieś tam trzy cztery godziny, no zobaczymy. No. Powiem Wam, że jak słoneczko wyszło, to aż przyjemnie. Jest zimno, bo jest pięć stopni, ale przy słoneczku miło się siedzi. Jak przyjechałem, to mówię, już mówiłem Wam wcześniej, że było ciemno, ale zanim te toboły porozkładałem, podnóżek, to wszystko, także no trochę mi to zajęło.
Później zaczęło padać i to wiecie, takie łowienie klasykiem spod parasola jest niewygodne strasznie. Jak pada, to też nie miałem jak zacząć nagrywać jakiegokolwiek materiału. Ale teraz się wypogodziło. Mam nadzieję, że pogoda się utrzyma przez te jakieś trzy cztery godziny maksymalnie. Mam plan czternasta zacząć się pakować, żeby dojechać spokojnie do domu. O szesnastej mecz. A jakby nie patrzeć, mam tutaj sto kilometrów. Także nie jest to może jakiś duży dystans, ale też kawałek. No. Grudzień się zaczął. Grudzień z klasykiem. Nie mam pojęcia, jakie tu ryby w ogóle występują, ale jak to w Irlandii, myślę, że płoć na pewno jest, bo złowiłem. Może jakieś leszcze, hybrydy. Za dużo gatunków tych nie mamy, ale, ale i tak jest fajnie. No. Maksiu właśnie ciągnie jakąś płotkę. No te płotki nawet powiem wam, że takie, takie miłe. No. Najczęściej między takie dwadzieścia a trzydzieści centymetrów, to już takie fajne płoteczki. Max siedzi jak car, wysunięty na wodę, <laughs> na pomoście. Ja rzucam trochę dalej od niego, bo Max łowi na tym pierwszym progu, bo to są, z tego co przegruntowałem, trzy progi. Pierwszy jest próg, gdzieś spadek jest na cztery metry, ja łowię na tym drugim progu, gdzie już mam sześć, a później już zjeżdża coraz dalej. No, na sześćdziesiątym metrze już było około dwunastu metrów, bo podajnik tam spadał, koszyk <laughs> spadał szesnaście sekund. Ale dno jest twarde, trochę kamyków, jakieś tam liście na dnie już leżą, czyli taki standard. No. Mówię, trochę ludzi przyjechało, dzisiaj mają zawody spinningowe, ale to wszystko za szczupakiem, a my siedzimy za białorybiem. Ale jakoś te rybki na razie nie chcą się wkręcić. Jak są brania, to są strasznie delikatne.
Coś musiało wyskubać, bo na pusty haczyk ciężko cokolwiek złowić. No ale zakładamy świeże robaczki. Nabijamy koszyk. Jak to mówią, sru do wody. Coś tam dziubnęło, ale mówię wam, te, te brania są delikatne. No. Nie ma agresywnych, no ale ważne, że od czasu do czasu coś puka. Zestaw przerzucam na oko. Nie? Myślę, że nie, nie dłużej niż pięć minut w wodzie. Nie zacięliśmy rybki. Słońce poświeciło <laughs> dziesięć minut i, i znowu gdzieś ten wiatr przyciągnął chmury. Najgorsze to te siedzenie pod parasolem, jak znowu zacznie padać. Powiem wam, że z tej głębiny brania są słabe. Spróbuję sobie zrobić krótszą linię. Ja sobie coś tu wymodzę. Zobaczymy bliżej. Spróbuję na tym pierwszym progu, gdzie jest cztery metry. Dawno nie padało.
Rybki u mnie to średnio najeża. Max łowi. Ja bardziej obserwuję. Coś tam wyjąłem, no nie powiem, że nie, ale Max ma stanowczo tych brań więcej. Już i linię skracałem, ale tu mi się kręcą łódkami, już ich wypłynęło kilku. Szum robią w wodzie. No. Blanku nie ma, także i tak nie jest źle. A Max już tam myślę, że ze dwadzieścia płoci na pewno złowił. Deklasuje mnie dzisiaj. No i cisza. Z powrotem przeszedłem na <laughs> dalszą linię i tak naprawdę efektu nie ma. Głęboko naprawdę jest fajnie, ale z rybkami jest u mnie średnio. No Max fajnie łowi. <laughs> No, powiem wam, że ludzi ze spinningami jest masa, ale też nie widziałem, żeby cokolwiek złowili. Założymy świeże robale. Nic innego nie zostało, tylko przerzucać, kombinować.
Jeszcze wiaterek mamy boczny, także staram się rzucać w punkt, ale wiadomo, że może być delikatna rozrzutność. I teraz spróbujemy znowu na krótkiej linii. Szukam i kombinuję tej ryby, ale to na razie skutek jest średni, rzekłbym. Ale damy szansę teraz znowu krótkiej linii. Nic i znowu przerzucamy. Wiatr się wzmaga coraz bardziej. Max na pomoście z parasolką wygląda, jakby był na wakacjach. No wiecie, pięć stopni przy tym wietrze to nie jest najgorzej, ale tak to nie lato. Spróbujemy z ziarkiem może kukurydzy. Małe ziarko. Podepniemy to robaczkiem.
Znowu jakieś czarne chmury idą, ale jeszcze niecała godzinka i pakowanie. Jakąś rybkę niedawno spiąłem, ale nic ciekawego. No jak rybki nie chcą zbytnio brać, no to nic im się nie poradzi. Jeszcze parę minut i kończymy. Max już się powoli składa. Parę godzin nad wodą przy wietrznej pogodzie. Ale dzisiaj Max mi tyłek złoił. Nie da się ukryć, bo Max złapał, myślę, że no, może koło trzydziestu płoci na pewno. W porównaniu do moich tylko chyba czterech. No to jest różnica i to duża. Dmucha. Ło. Trzeba będzie powoli się zbierać. Max już, tak jak widzicie, praktycznie zebrany i gotowy. Już się pakuje do samochodu. Trzeba złożyć chłopu gratulacje, bo skopał mi tyłek. Proszę bardzo, cały winowajca. Dzisiaj, dzisiaj Maksiu mi skopał dupę nad wodą.
Zaraz ci pokażę ryby.
Właśnie, pójdziemy do Maxa zobaczyć ryby. Ale naprawdę Maxo trochę tych płoci wyciągnął.
Ale wiecie, nie zawsze jest świętego Jana. Trzeba będzie wnioski wyciągnąć i gdzieś za tydzień z klasykiem uderzyć. Znowu deszcz zaczyna padać. Powiem wam, że zaraz zobaczycie. Trochę tego Max ma i, i naprawdę ładne ryby. Proszę. No piękne płocie. Jaka ładna krasnopiórka.
Trochę wpadł.
No i co tu można powiedzieć? No. I popłynęły. Także Maxu, jeszcze raz. Gratulacje, wać panie.
Do następnego razu.
No i widzicie. Teraz tylko się spakować i jechać do domu. Także dzięki za oglądanie i widzimy się na kolejnej przygodzie naszej z wami nad irlandzkimi wodami.